Cholera, <laughs> mam problem, chodź zobacz. Gdzie mam klocka postawić dalej?
No. <laughs> Nie wiem. Hej, cześć, witajcie, tutaj XEVIS, a jest dzisiaj ze mną.
Ban, bar, bar.
A tu mam taki, no, ładny zachód słońca, już nieładny. Przed chwilą była taka fajna czerwona otoczka.
Wschód księżyca.
Wschód księżyca, piękny. To moje pytanie, jak w każdym odcinku, masz może jedzenie?
Nie.
<laughs> Masz? Ło, nie sądziłem. Ostatnio nie miałeś.
No bo już zdobyłem.
To ty idziesz budować tam jakieś wejście na górę?
Tak, ja idę robić te. Tutaj ma być wejście, rozumiem, tak?
Wiesz... No tutaj wejście będzie, tam płotki potem dalej dokończę. Jak tylko będę mieć drewno. Oczywiście od ciebie to będę mieć to drewno, czyż nie?
No dokładnie, trzymaj.
<laughs> Dzięki. Dobra, to ty idź tam buduj.
Mhm.
A ja tu coś wymyślę w tym czasie. Dobra, to na początku może pochodnie.
Zrób timelapsa.
Wymyśli się coś.
Timelapse is good. I w niektórych momentach będziesz mógł przerwać po prostu.
Mhm.
I potem znowu timelapse.
Okej.
Czyli teraz timelapse leci, tak? Czy nie?
Czekaj, teraz? No dobra, no to niech będzie. A, i jeszcze w międzyczasie, jak będziecie oglądać, pojawi wam się to losowanie serwera, także zapraszam do oglądania. Dobra, timelapse, już.
Już.
Monster 3.pl.
Ło, co on tu robi?
Wszedł na serwer. Nie wiem.
No to pozdrawiamy Monstera. Paweł, pozdrawiam cię.
Jaki to Paweł?
Będziesz na odcinku. No to jest Paweł Szewczyk.
Pierdolisz.
<laughs> Tak.
On gra w Minecrafta.
<laughs> Nie wiem.
Ale jaja. Ale żeśmy stanęli jak ci na plakacie.
Mam... No fajnie, nie? <laughs>
<laughs> Jak na tym plakacie faceci w czerni czy coś takiego.
Coś takiego. Także dziękujemy wam za oglądanie. Mam nadzieję, że chociaż to losowanie serwera wam to jakoś zrekompensowało. Także to by było na tyle. Dziękujemy, trzymajcie się, cześć.